Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Żniwa trwają w pełni praktycznie. W końcu się pogoda zrobiła, bo tutaj pszenicę zaczęliśmy, deszcz nas zegnął z pola. I tak, działka 8 hektarów, no hektar już jest wykoszony, czyli 9 było. Taki jest plan na dziś. Dzisiaj byłem skończyć jęczmień. Po małych przygodach z kombajnem, bo upierdzielił nam się łącznik, który łączy hydromotor, co idzie na skrzynię, tam jest taki łącznik, tam się praktycznie zęby skończyły i kombajn stał. Musieliśmy go scholować z pola, no ale już jest naprawiona dzisiaj rano i lecimy dalej. Odmiana metronom, dobra, może ja sobie odpalę tutaj cały sprzęcior. Włączamy sobie headerek i lecimy, będziemy sobie gadać w trakcie roboty. Odmiana metronom, siana bezorkowo po rzepaku, daj mu miodu. Dobra, lecimy sobie z tematem. Raz w koło i sypie. Romeo, ty tylko jeździ i na razie wszystko idzie na kosz, bo jeszcze jeden silos trzeba napełnić. Potem będą szły te na zewnątrz, więc bajunia. Jeżdżę sobie tak od 4 na godzinę do 4,5. No miejsca są bardzo ładne, miejsca są gorsze. Tutaj myślę, że średnia z całego pola 6 z plusem będzie, nic więcej. Ale szósteczka z przodu myślę, że będzie. Więc jak na ten rok to można się cieszyć, bo słyszałem, że bardzo idzie się dużo pomylić w tym roku na zbożach. Słomy też dosyć mocno dużo daje, bo tutaj sprasowaliśmy sobie praktycznie 6 balotów na całej długości pola. Więc tutaj trochę tych balotów będzie. Gdzieś około 200 sztuk balotów sprzedajemy, może nawet lepiej. Zobaczymy, ile da. 60 sztuk dzisiaj pojechało. Znajomy tam chapnął z tych dalszych działek od gospodarstwa, więc będziemy mieli do zbierania, jak to się mówi. Powiem wam, że w dwie długości bizona w zbiornik by się nie zmieściło, nie? Ominiemy sobie teraz ładnie, wolniej. Kosimy oczywiście przy samej dupie, żeby jak najwięcej słomy dało. O, widzę, że Romeo już z daleka jedzie. Zawsze jest głupie uczucie, kurde, po bizonie, że jak się mija prawą stroną słup, że rura stoi, kurde. Teraz też w lusterko patrzyłem, aż zgłupiałem. A tu za każdym razem się rurę składa i no takie jest głupie uczucie, no ale zboczenie zawodowe, kurde, jak to się mówi. Kombajnisty z bizona.
Mała awarię też mieliśmy w prasie, łożysko już tam się rozpierdzieliło, ale dzisiaj Romeo już to ogarnął. Bo rano jak złożyliśmy sobie klasa, to jechałem skończyć tam do wioskę dalej, bo tam miałem header zostawiony. Tam skończyłem, miałem jechać dalej, ale tam komuś coś nie pasowało i teraz wróciłem do siebie kosić. Żeby skosić, tutaj mówię 8 hektarów tej pszenicy zostało. Taki jest plan na dziś, to na spokojnie wytrzaskać. Tam za kukurydzą, bo tutaj mamy kukurydzę na ziarno, tam jest przodu na kiszonkę. Tam za kukurydzą jest 3, nie, 2,75 chyba czy jakoś tak, czy 2,77 owsa. To ja myślę jutro z rana go tam wytrzaskać. I wtedy zostanie 11 hektarów, czy tam około 12 łubinu. Będzie finito skoszenia. Słoma na bieżąco, tu wszystko w koło komina mam pozbierane. Wszystko idzie w stóg, praktycznie jeden transport tylko poszedł do wiaty, bo tam praktycznie nie była słoma brana i z zeszłego roku jeszcze jest. Tylko było dopełnione do połowy długości wiaty, tyle co tam potrzeba i tyle, nie? Reszta idzie w stóg. O, widzicie. Są takie miejsca jak tutaj na przykład, że przed ślimakiem się ładnie kotłuje. Gdyby taka była na całym polu, to tam myślę, że rekordów na pewno tutaj nie ma, jak u niektórych, że tam 9 z przodu, czy nawet więcej. Tutaj nie będę was czarował, tutaj wszystko jest, no sami wiecie, u nas na kanale to nie ma owijania w bawełnę. No, tu jest takie miejsce, że praktycznie tutaj 4 tony, nic więcej. No mówię, taka średnia, może 6 z plusem, ale małym plusem może wyjdzie. Gdzie rzadsza, zaraz chabry się pojawiły, bo oczywiście cała chemia to działa z roku na rok coraz gorzej. 12,7 wilgoci, więc trzaskamy. Może jak coś popada, to będziemy sobie... Albo wam nie będę zdradzał. Zobaczycie sobie w kolejnym vlogu. Może jak popada, może w tym, albo może w następnym. Fajną robotę będziemy mieli do nagrywania. U nas na gospodarstwie. Jest maszyna na testy. Może jak ktoś obserwujemy na Instagramie, to widział. Będziemy sobie jeździć po polu. Albo dużym, albo małym akornikiem, więcej wam nie będę zdradzał. Pszenica tutaj troszkę po deszczu nawalnym, troszkę poprzechylana. Dzisiaj byli szacować, to dalej tam 1%, nic więcej, bo mówią, że kłosy muszą leżeć całkowicie na ziemi, że praktycznie się kombajnem ich nie podniesie.
I tak to je, panie. Piszcie to w komentarzach. O kurwa. Papa mi się drze. Piszcie w komentarzach, czy jesteście już po żniwach, czy może w trakcie, czy może nawet jeszcze nie zaczęliście, bo są takie rejony w Polsce, że jeszcze wszystko stoi. Dzisiaj był taki znajomy z okolic Bytowa, to mówił, że oni nawet jeszcze nie wjechali, nie? Bo co chwilę pada. Co wyschnie, to napada. Więc możemy się cieszyć, że u nas jest tak, jak jest. Trochę tej masy przez kombajn idzie. Powiem wam najciekawszy taki news. <laughs> Po Medionie ta słoma z tyłu po tych zgarniaczach pokosu inaczej się układa i powiem wam, że jak Romeo prasuje, nawet mówił, że musi jeździć tak samo jak kombajn jeździł. Czajcie to? Bo normalnie przed rotorem na podbieraczu wszystko staje. A jak jedzie tak jak kombajn jechał, to że z włosem to jest całkiem inaczej, nie? Więc bajunia. Ale jak jest po deszczu, pokos to jeszcze lepiej, bo wiadomo, ten pokos jest cały ładnie ten, przyklepany do ziemi. Romeo już zajechał. I się dojeżdżamy do końca pola. Rozłożymy sobie zaraz rurek, będziemy z łaną wyjeżdżać i będziemy sypać. Sypię zawsze na środek przyczepy. Tutaj ładnie mu pasuje w kosz, centralnie, nic tam praktycznie w stodole nie muszą dziewuchy podgarinać. Wszystko w kosz wlatuje. Wiadomo, byśmy napełnili pełną przyczepę, ale to wtedy by było wszystko poza koszem, bo kosze z płytki. Tam chyba nie wiem ile wejdzie. 6 ton, nic więcej. Więc HLK tam się nawet nie nadaje do wożenia. No i bajunia, wyłączamy sobie headerek. Rozłożymy sobie rurę. Ładnie już się rozkłada. Jeszcze nie mogę wyczuć tej długości między kombajnem a przyczepą. Bizonem zawsze to jeszcze tak szło w miarę trafić. A tutaj to... No zobaczymy, jak to będzie lecieć. O, w miarę trafiłem. Ja będzie na końcówce zmniejszę gaz. I tyle.
I robota idzie. Oby tylko była pogoda. Chęci są. Reszta sama przyjdzie, jak to się mówi. Kurzy się, sucho. Jak za sucho będzie, to będzie w deszczu kosić. Wiadomo, jakby miała być na sprzedaż, to tam 14,5, tam te 14 można było kosić. No ale tutaj to tak nie jest. Dobra, jedź. Dobra, złożymy sobie rurę. I naginamy. Dobra, rura złożona. Czekamy, aż się headerek załączy i ogień. Powiem wam, mordeczki, że i też z roku na rok się człowiek zauważa, że albo nie wiem, złe może grzybówki dobieramy, bo czy co, bo praktycznie z roku na rok są droższe. A widzę nawet teraz z kombajnu dosyć dużo kłosów jest czarnych. Czyli co, te grzybówki nie działają tak jak powinny? Nie wiem, czy stosować jakieś kurde niedozwolone grzybówki, czy co? Tak samo i w rzepaku. Z tą chemią jest z roku na rok coraz gorzej. W ogóle w tym roku to była porażka ze szkodnikami, nie? Niby się pojechało, opryskało, a on siedział i tak dalej. Zobaczcie, tak się wkręciłem w to, kurde, że zaraz mam tą połowę tutaj skończoną. A tamtą połowę będzie Romeo kosił. Ja będę woził. Trzeba się dzielić robotą. A jak? No coś tam porosło, no nie będzie mówić, że nie. Dzisiaj mamy, dokładnie wam mówię, 31 lipca.
Jak dobrze pójdzie, to praktycznie 2 dni słońca i u nas będzie praktycznie wszystko pokoszone. Więc już widać finish. Czuć dożynki, jak to się mówi. W tym roku będzie troszkę szybciej niż rok temu, bo rok temu ta pogoda tak szyki psuła. Praktycznie połowa sierpnia, pierwsza połowa sierpnia cały czas padało. Zboża wszystkie paszowe. Deszcz wszystko wypłukał. Ale nic nie zrobimy. Kawałek pola jeszcze jest do skoszenia. Do ciemnego pewnie zejdzie. Ale zacząłem dopiero o drugiej. Mamy godzinę 16:20. A tutaj można powiedzieć, że 3 hektary już są wytrzaskane. Bajunia! To tu będę dużo gadał. I co mordki, myślę, że taki vlog się spodobał. Kończę, bo mi się tu bateria kończy, bo tu mam chyba 3 vlogi nagrane na tej karcie, na tej baterii. Trzymajcie się, do następnego razu. Narka, cześć!